jeden złoty rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Cena potrafi osiągnąć cenę dwa tysiące złotych dla stanu idealnego. A więc witajcie na dzisiejszym filmie. Cena dla monety jeden złoty tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dla stanu idealnego dwa tysiące złotych. Katalog Fischera wycenia tą monetę w stanie idealnym siedemset złotych. W stanach y, trzecich i niższych idzie tą monetę kupić już za trzydzieści złotych na licytacji. A więc widzicie, y, nawet zniszczona ta jednozłotówka jest w cenie. Nakład był najmniejszy w historii monety jeden złoty P R L u, tylko milion dwa tysiące sztuk, a więc nakład spowodował, że cena jest bardzo, bardzo wysoka. Mamy tutaj monetę w stanie około trzecim, może wyższym, bardzo ładnie jeszcze zachowaną. Zaraz Wam pokażę w skalach makro tą monetę i będziecie sobie mogli porównać. A więc mamy tu monetę jeden złoty w skali makro. Widzicie, że jest już trochę zużyta obiegiem, nawet coś tutaj coś drapał, ale mimo wszystko bardzo ładnie zachowana monetka. I druga strona monety. Jak widzicie, nie jest ona jeszcze zajechana, ponieważ widać pióra na orle, widać oko dobrze orła, data bardzo dobrze widoczna oraz znak Mennicy Warszawskiej pod łapą orła. A jakby ktoś pytał, jak wygląda moneta w stanie menniczym, około menniczym, no to ta po prawej stronie jest zbliżona do stanu menniczego. Jak widzicie, zachowanie monety jest w bardzo dobrym stanie. Ta po lewej sześć siedem, stan trzeci, ta po prawej prawie że mennicza, oczywiście inna data. Gdybym miał taką monetę sześćdziesiątego siódmego roku, no to oscylowałaby w cenie około tysiąca złotych, a przy bardzo dobrym gradingu to, tak jak powiedziałem, za dwa tysiące złotych moglibyśmy w stanie ją sprzedać. Ceny styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy monet P R L u. W stanach gorszych stoją, w stanach lepszych zaczynają iść ciut do góry. Widocznie popyt jest wysoki na monety w stanie menniczym. Zrobię Wam jeszcze skalę makro tej siedem osiem, żebyście zobaczyli, jak wyglądają pióra na orle. I tu dla porównania ta moneta po prawej stronie bardzo ładnie zachowana, orzełek pięknie widoczny.
A więc jeszcze raz wracając do tego rocznika tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem, nakład milion sztuk, cena katalogowa w stanie idealnym siedemset, internet w stanie idealnym dwa tysiące złotych. No cóż, widzicie sami, P R L w sześćdziesiątym siódmym wybity, minęło pięćdziesiąt, sześćdziesiąt prawie lat. Po sześćdziesięciu latach moneta jest bardzo, bardzo poszukiwana w stanie menniczym. Obiegowa, tak jak powiedziałem, licytacje trzydzieści złotych, więc nawet jakbyście z obiegu taką zachowali, a ta moneta była dość długo w obiegu, bo jest do-, dobrze zniszczona, no to i tak bylibyście do przodu, ewentualnie cieszylibyście się z bardzo fajnego okazu w kolekcji. Ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego, hej!